Wprowadź aktualną datę w postaci stałej i funkcji. Aby wprowadzić datę w postaci stałej, klikamy Ctrl i średnik. Natomiast aby wprowadzić datę w postaci funkcji, wprowadzamy dziś. Zadanie numer 2. Wyświetl dzisiejszą datę w takiej postaci. Dziś jest sobota, 4 grudnia 2021. Wykorzystamy do tego operator łączenia. Równa się dziś jest. Wprowadzamy operator łączenia i wykorzystamy funkcję tekst. Ta funkcja konwertuje wartość na tekst w podanym formacie liczbowym. Podajemy wartość liczbową. Pamiętajmy, że data jest wartością liczbową, jest to liczba dni od roku 1900. Następnie wprowadzamy format. Na razie wstawmy podwójny cudzysłów i zamknijmy tą funkcję. Następnie przejdźmy tutaj do tej komórki z datą i kliknijmy Ctrl 1. Otworzy się okno formatowanie komórek. Widzimy tutaj, to jest kategoria data. Klikamy bezpośrednio tutaj w niestandardowe. No i zobaczmy, jak jest skonstruowana data. Widzimy, że D oznacza dzień, M miesiąc, R rok. I teraz, jeśli wprowadzimy, zobacz tutaj na ten przykład. Jeśli wprowadzimy jedno D, to dzień będzie zaczynał się od czwórki. Jeśli wprowadzimy drugie D, to mamy 0,4. Trzecie D mamy dzień tygodnia w skrócie i 4D mamy dzień tygodnia podany jako całość. Następnie przechodzimy do miesięcy. 1M to jest miesiąc, 2M to również tutaj nie widzimy, bo jest 12, ale jeśli byłby styczeń, no to byśmy tutaj mieli jedynkę lub 0,1. Jeśli teraz wprowadzimy trzecie M, no to mamy skrót miesiąca, czwarte M mamy pełen miesiąc. Następnie tutaj, jeśli mamy 4 R-ki, to znaczy, że mamy cały rok. Jeśli wprowadzimy dwie R-ki, to będziemy mieli skrót roku. Więc z powrotem damy 4 R-ki i spróbuję tutaj wprowadzić ten typ, który mamy w zadaniu. Więc jeśli chodzi o dzień, no to musi składać się z dwóch cyfr, 0,4, następnie miesiąc to jest 12 i rok. Zamiast kropek wstawimy ukośnik i na samym początku jeszcze wpiszemy, żeby to była sobota, czyli 4D. Skopiujmy ten typ, kopiuj, wchodzimy w tą komórkę i tutaj pomiędzy średnikami wstawiam typ formatowania.
Jeśli podoba Ci się ta lekcja, kliknij łapkę w górę, zasubskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o następnych filmach. Drugie zadanie jest teraz wykonane już prawidłowo. Przechodzimy do zadania numer 3. Wyświetl datę za tydzień od dnia dzisiejszego w takiej postaci. Za tydzień będzie sobota, 11 grudnia 2021. Musimy pamiętać, że data jest liczbą. Jeśli tutaj przejdziemy i zmienimy typ formatowania na liczbowe, no to widzimy, że to jest liczba, tak? Więc aby wprowadzić datę za tydzień, to będzie równa się data dzisiejsza plus 7. Zamieńmy to na format data, tutaj również data. No i tu mamy datę za tydzień, więc wprowadzamy formułę. Równa się. Wprowadzamy operator łączenia. Teraz funkcję tekst, podajemy wartość i wprowadzamy format tekstu, czyli najpierw sobota 4D, następnie numer dnia, teraz pełna nazwa miesiąca i rok składający się z dwóch cyfr. Zamykamy cudzysłów, zamykamy nawias i klikam Enter. Tutaj jeszcze jest mały błąd, brakuje spacji i teraz to zadanie już jest wykonane prawidłowo.